Siemanko, zobacz, co jem codziennie od kilku lat i jak to przygotowuję. Lecę z rana po chleb orkiszowy do Lubaszki i wrzucam jedną saszetkę elektrolitów do 1,5-litrowego dzbanka, który wypijam w ciągu dnia. Szybki łyk przed śniadaniem i jedziemy z jajecznicą. Wrzucam dwie kanapki, szpinak, paprykę, kroję twaróg na plasterki, układam szpinak tak, żeby wypełnił cały twaróg, dorzucam paprykę, no i na to idzie olej kokosowy na patelnię i trzy duże jajka, takie XL-ki, bo to wiejskie jajka. Sól, pieprz, mieszamy, jaramy to i gotowe. Ważne, żeby jajecznica nie była zbyt ścięta, wtedy jest lżejsza dla żołądka. Teraz wjeżdża łyk oleju lnianego, probiotyk i jeżówka, żeby wyjątkowo wzmocnić się po ostrych górach. Kolejny posiłek. Do przenośnego pojemnika wrzucam płatki owsiane, orzechy włoskie, zalewam je wodą na równo, dorzucam sporo borówek i zostawiam na 6 godzin do namoczenia. Kolejny posiłek to kawałek gorzkiej czekolady z bananem. Banan dodaje gorzkiej czekoladzie trochę zdrowej słodyczy. To chyba mój ulubiony posiłek jako osoby kiedyś uzależnionej od białego cukru. Kolejny łyk z dzbanka, jak widać, już udało się trochę upić. Wsuwam teraz kolejny posiłek, czyli chrupki kukurydziane ze skyrem bez laktozy. Dobra rzecz, jak potrzebujecie w biegu coś zjeść. Płatki owsiane i orzechy już namokły, więc dodaję do nich naturalny jogurt kokosowy i zjadam. Kolejny posiłek, przyda mi się do niego ryż brązowy, szpinak, papryka, imbir, przecier pomidorowy mutti i tofu wędzone. Wrzucam ryż do gotowania, przekładam na drugi palnik, dodaję olej kokosowy, kroję i odsączam tofu. Robię to na patelni, żeby nie używać deski do krojenia. Podsmażam, wrzucam szpinak. Musiałem też przy okazji iść po sól, więc tam ta sól się pojawiła. Papryka do szpinaku. No i mieszam to wszystko. Szpinak się ładnie tutaj zmniejszył nam. Dorzucam sól i pieprz. Do tego jakąś 1/3 passaty mutti. Potem mieszam to jeszcze wszystko na ogniu. Ścieram imbir na tarce. Zrobienie takiej potrawy trwa tyle, ile gotowanie ryżu, czyli 15 minut. Wysypuję ryż do miski, wrzucam na to tofu ze składnikami i zjadam. To był wczorajszy dzień, a teraz bonus. Czasami zamiast jednego z tamtych posiłków, albo dodatkowo, jak uda mi się to wcisnąć, jem sobie ziemniaki, które kroję w plasterki, żeby szybciej się ugotowały, do których dorzucam sól. Sprawdzam widelcem, czy są już gotowe, odsączam w zlewie, trochę je podgrzewam jeszcze, żeby odparowała woda. Wrzucam olej kokosowy i dwa jajka sadzone. No najczęściej się udają, tutaj niestety nie wyszło. Przerzucam sobie jajeczka, wrzucam na ziemniaki, dodaję swojskie ogórki od mamy, wypijam trochę wody z ogórków i wjeżdżam. Podrzuć pomysł na wegetariański posiłek w komentarzu.